Na otwarciu pierwszej w mieście stacji ładowania samochodów elektrycznych. Punkt ten powstał w ramach projektu e-Sudety, zrealizowanego przy współpracy Polskiej Grupy Energetycznej z miastem Kamienna Góra. Po otwarciu stacji zaplanowaliśmy testy aut elektrycznych. One będą startowały spod muzeum w Kamiennej Górze i dziękuję bardzo. Oddaję głos burmistrzowi Januszowi Chodasewiczowi.
Dzień dobry Państwu. Bardzo miło jest mi Państwa widzieć tutaj dzisiaj. Szkoda, że jest tak zimno, ale mam nadzieję, że sprawnie się z tym uwiniemy i przekażemy Państwu najważniejsze informacje dotyczące tej właśnie nowej stacji. Proszę Państwa, na początku chciałem przywitać serdecznie przybyłych gości. Nie widzę pana starosty. Nie ma, chociaż się zapowiedział. Witam serdecznie pana wójta Marciszowa, Wiesława Cepielika. Serdecznie witam zastępcę burmistrza Lubawki, pana Sławomira Antoniewskiego. Zastępcę wójta Czarnego Boru, panią Dorotę Skipską. Z Polskiej Grupy Energetycznej pana Łukasza Niedzielskiego. Jest pan Łukasz. Przedstawicielkę firmy Link PR, pomysłodawcy projektu e-Sudety, prezesa PKS-u Kamienna Góra, który już niedługo powinien mieć wszystkie autobusy elektryczne. Panie prezesie, serdecznie witam. Pana asystenta senatora Krzysztofa Mroza, pana Łukasza Domuranta i dyrektorów, proszę Państwa, naszych placówek, a także pana przewodniczącego Miejskiej Rady, pana Janusza Jarosza. Witam oczywiście także nasze media, które tak pięknie nam dziś dopisały. Proszę Państwa, kilka zdań o tym, co tutaj mam za sobą. Jedna z pierwszych stacji do ładowania tak zwanych elektryków na Dolnym Śląsku, czy może bliżej nas w Sudetach, która powstała szybko, bo od pomysłu do przemysłu minął niecały rok. Odpowiedzieliśmy na zapytanie o możliwość umieszczenia takiej stacji w początkach ubiegłego roku, no a dzisiaj dokonujemy oficjalnego otwarcia, chociaż tak naprawdę stacja już działa od Ubiegłego roku. Od grudnia można się tutaj ładować i już są kierowcy, którzy korzystają właśnie z tej możliwości. W ten sposób Kamienna Góra wkracza w wiek XXI. Pytają czasem mieszkańcy, dlaczego akurat na to pieniądze, a nie na coś innego, bardziej pożytecznego. Otóż muszę od razu powiedzieć i wyjaśnić, że Kamienna Góra nie poniosła z tego tytułu żadnych kosztów. Cała inwestycja jest bezkosztowa dla naszego samorządu. I do dzisiaj jeszcze ładowanie elektryków jest bezkosztowe. Jak długo to potrwa, gdy chodzi o ładowanie, to oczywiście będziemy pytać tutaj przedstawiciela PGE Energii, Nowej Energii, która jest fundatorem tej stacji, bo z tego, co ja się orientuję, niedługo będą wprowadzone opłaty, ale jaki to będzie konkretnie czas, to być może dowiemy się dzisiaj. Taka stacja pozwoli turystom poruszającym się po Sudetach skorzystać z możliwości doładowania się w Kamiennej Górze. Ci, którzy jeżdżą elektrykami, mają jeden problem. Muszą dokładnie wiedzieć, gdzie są stacje ładowania. I Kamienna Góra już pojawiła się w różnych aplikacjach, które wskazują kierowcom, gdzie mogą się doładować. I wtedy mogą sobie dalej, mogą kontynuować jazdę czy do Karpacza, czy do Kowar, czy w kierunku Książa, zależy kto skąd zmierza. Wobec tego będzie to udogodnienie nie tylko dla mieszkańców Kamiennej Góry i mieszkańców powiatu, ale przede wszystkim dla turystów. Zwiększy się atrakcyjność Kamiennej Góry właśnie z tego powodu. To jest oczywiście jeden z punktów, który zmierza do tego, aby Kamienna Góra stała się bardziej znana, bardziej przyjazna kierowcom, bardziej oczywiście też ekologiczna. Dzisiaj ten temat ekologii, Zielonego Ładu jest niezwykle popularny i na czasie i my się włączamy w ramach tych możliwości, jakie mamy, za które serdecznie dziękuję jeszcze raz pomysłodawcom i PGE Energii za to, że właśnie możemy tutaj w Kamiennej Górze z takiej możliwości korzystać. Proszę Państwa, będziemy, jak powiedział pan rzecznik, mieli możliwość obejrzenia tych samochodów, być może nawet jakiejś jazdy, ale zanim to nastąpi, chciałbym, żeby Pani Elżbieta Kącka opowiedziała nam o tym projekcie, przybliżyła ten projekt króciutko, tak aby zgromadzeni tutaj wiedzieli, na czym polega, ile tych stacji mamy w okolicy. No i pewnie będzie zapytanie, kiedy będą następne i gdzie. Proszę uprzejmie.
To miejsce jest naprawdę urokliwe. Ja dzisiaj jadąc tutaj z Lądka Zdroju naprawdę podziwiałam w ogóle fajne trasy i to, co burmistrz powiedział, rozwój ekoturystyki jak najbardziej będziemy mogli poruszać się samochodami elektrycznymi praktycznie po Sudetach. Około 25 stacji jest zaplanowanych, pewnie w zależności od liczby samochodów elektrycznych, która się tutaj pojawi, będzie pojawiać, na pewno ta liczba stacji może się powiększyć. Skąd się wziął ten projekt? Projekt e-Sudety podwaliny ma w takim projekcie, który nazywał się Ekotlina Kłodzka, który miał swoje miejsce w Lądku Zdroju. Ten projekt jakby od początku był uzgadniany z Ministerstwem Energii. Teraz nie ma Ministerstwa Energii, jakby kontynuacja z Ministerstwem Klimatu. Mamy duże wsparcie merytoryczne i jakby dla Ministerstwa Klimatu, zresztą tutaj też z Państwa regionu jest obecny sekretarz stanu, minister w Ministerstwie Klimatu, pan Ireneusz Zyska, który też bardzo monitoruje w ogóle ten projekt. Mieliśmy ostatnio też konferencję, gdzie burmistrz też był, a Państwa burmistrz był w Polanicy Zdroju, konferencję pod patronatem właśnie i Ministerstwa Klimatu, NFOŚ, marszałek i tak dalej. Bardzo merytoryczna konferencja i jakby pojechałam takim kołem, ale była Ekotlina Kłodzka, rozszerzyliśmy to. Wiadomo, Kotlina Kłodzka to Kamienna Góra się też nie łapie na Kotlinę Kłodzką, więc <laughs> poszliśmy szerzej, czyli nazwaliśmy to e-Sudety, żeby stacje mogły być rozłożone w ogóle gęściej w tym obszarze. Rozwój ekoturystyki, poprawa czystego powietrza, redukcja hałasu, to jest jakby misja tego projektu. W momencie, gdy powstanie cała sieć tych stacji, to wówczas będzie doskonała baza do tego, żeby organizować różnego rodzaju na przykład rajdy samochodów elektrycznych, różnego rodzaju działania promocyjne. My chcemy, żeby ten region e-Sudety, znaczy Sudety, a w ogóle w ramach tego projektu e-Sudety był taki wzorcowy dla Polski. Cały czas tak komunikujemy, bo tak naprawdę to w Polsce nie ma takich regionów, czyli tak pięknych, oczywiście, że nie ma, tylko mówię o stacjach ładowania również, że jakby w jednym regionie będą gęsto rozłożone stacje ładowania samochodów elektrycznych. Poprawa jakości powietrza to jest numer jeden. Wiadomo, że to też są uzdrowiska, więc to też jest bardzo ważny aspekt. Następne stacje burmistrz właśnie też tutaj jakby wspomniał, to będzie pewnie Jedlina Zdrój, Świdnica, tutaj panowie z PGE Też powiedzenia, też witam jeszcze jednego przedstawiciela PGE. To nie jest tak prosto tą stację postawić, jakby całe obwarowania w ogóle są techniczne. Jeszcze od końca lipca jest Urząd Dozoru Technicznego, co znowu trwa miesiąc. Wierzymy, że tak do, nie wiem, maja, czerwca najpóźniej już ta sieć powstanie. Więc cóż, ja bardzo Państwu dziękuję. Przyjadą, to co jeszcze chcę powiedzieć o samochodach elektrycznych, tutaj mamy Teslę, która się ładuje naturalnie, w ogóle pan akurat przyjeżdżał, rozumiem, <laughs> i ładuje samochód elektryczny. Super, ładuje się, tak? Czy to jeszcze dużo? No ale przecież nie przyjechał w ogóle na pustym baku. Nie, pustym baku źle, na pustej baterii na pewno nie. A zresztą Tesla ma też większy zasięg, tak? Ale podładuje się tutaj, tak? Żeby wrócić do Wrocławia, to myślę, że to ładowanie tutaj jest konieczne. Będą samochody Renault, Renault Kangoo i Renault Zoe, Zoe pięcioosobowe, Kangoo dwuosobowe. Te samochody miały być wcześniej, ale one jakby ze względu na to, że mamy rozwój ekoturystyki, to właśnie sobie tam krążyły Lądek, Zdrój, Szczytna, Polanica i one przyjadą koło muzeum, tak? Za jakieś pół godziny. Więc myślę, że wówczas przejdziemy tam i tam będą mogli Państwo sobie przetestować te samochody, pojeździć, zobaczyć, jak się jeździ takim samochodem. To jest naprawdę frajda ogromna. A czy kto z Państwa jeszcze nie jeździł samochodem elektrycznym? Jestem ciekawa. No, a burmistrz nie jeździł? Niemożliwe. <laughs> A, no to jak najbardziej. Mieszkańcy, bo ja rozumiem, że tu też jest część mieszkańców. Jak najbardziej zaprasza, burmistrz też zapraszał do wszystkich mieszkańców.
Życzę kierowcom, mieszkańcom wielu, wielu ładowań, <laughs> turystom życzę również miłego pobytu w Kamiennej Górze, bo czas na ładowanie proszę poświęcić na zwiedzanie Kamiennej Góry, na zapoznanie się chociażby z naszymi atrakcjami w centrum. No a jeśli ktoś chce pozostać dłużej, to oczywiście też serdecznie zapraszamy. Dziękuję jeszcze raz organizatorom, dziękuję fundatorom.
Panie Sebastianie, jak to się eksploatuje to auto? Ile to trzeba ładować? Ile tych stacji jest w całej Polsce? Użytkuje pan to autko i po prostu zadowolony pan jest?
Tak, odpowiadając jednym pytaniem, jednym słowem, tak, jestem zadowolony. Użytkuje się to trochę inaczej niż auto spalinowe, bo tutaj trzeba więcej myśleć. Trzeba się zastanowić już, jak jedziemy gdzieś w dalszą trasę, trzeba sprawdzić na aplikacji, czy są ładowarki, jakie są ładowarki, trzeba to po prostu zaplanować. Ale co do zasady tych ładowarek i infrastruktury jest bardzo dużo i naprawdę nie ma co się stresować, tylko kupować elektryka i jechać w świat.
Rozmawialiśmy poza nagraniem, że są stacje szybkiego ładowania i tu w Kamiennej Górze akurat jest troszkę odwrotnie.
Tak. Tutaj w Kamiennej Górze to jest taka wolna stacja ładowania samochodów. Przeciętnie samochód będzie się ładował tutaj około 3 godzin, więc jest czas, żeby pójść na kawkę, zwiedzić miasto, zobaczyć, co się dzieje w mieście. Natomiast szybkie stacje ładowania są to stacje ogólnie umieszczone przy autostradach, przy drogach ekspresowych, no i tam już zdecydowanie szybciej się auto ładuje.
Czy myśli pan, że te miejscowości takie mniejsze, myślę o Kamiennej Górze, Lubawce, tam innych nie będę wymieniał, to stać będzie ich na takie właśnie te stacje?
Tak, bo te stacje tanieją. To jest wszystko, każda nowinka jest droga. Kiedyś samochód elektryczny kosztował od pół miliona wzwyż. Dzisiaj samochód elektryczny kosztuje już 100 tysięcy złotych. Więc stacje ładowania też kiedyś kosztowały 200 tysięcy. Dzisiaj już można stację za 15-20 tysięcy postawić złotych. Także to wszystko tanieje, a to rynek wymusi tak naprawdę budowanie kolejnych stacji. Bo jeżeli dzisiaj, z tego co się dowiedziałem, w Kamiennej Górze jest zarejestrowany jeden elektryczny samochód, to ta jedna stacja wystarczy, którą tu widzimy, ale jak za chwilę będzie tych samochodów 5 i 10, to już nie będzie, że tak powiem, miejsca dla samochodów.